Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku mam wałek i nie zawaham się go użyć. Tak, to jest wałek jedwabny i chcę w dzisiejszym odcinku zrobić test. Jak się będą zachowywać moje włosy po nawinięciu na ten wałek, później po zdjęciu wałka, czy będą loki, jak to będzie wyglądać. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że moje włosy są z tendencją do loków, do fal, są bardzo podatne. U mnie, słuchajcie, wystarczy, że na pół godziny włosy nawinę na wałki i po pół godzinie mam piękne loki, które są ze mną do kolejnego mycia, więc one są naprawdę bardzo, ale to bardzo podatne. No i pomyślałam sobie, że okej, skoro mam ten wałek, mogę zrobić test i zobaczyć, jak będą wyglądały przede wszystkim loki, tak? E, nigdy nie robiłam tego zabiegu. Wiem, że z teorii wiem, że e, robi się przedziałek, przypina się tutaj e, ten wałek i później się nakłada, nawija włosy tak jak, e, tak jakby się robiło dobierańca. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać finalnie już później po zdjęciu wałka. Jeżeli macie ochotę na tę przygodę dzisiaj ze mną, to ja serdecznie zapraszam. Teraz się oddalę, umyję włosy, zrobię przedziałek, przygotuję je do nawinięcia. No i będziemy razem nawijać. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, tak wyglądają moje włosy <laughs> po umyciu, nałożeniu na nie maski wygładzającej i rozczesaniu. Tak, tak wyglądają. Nie wiem, co by było, jakbym maski nie nałożyła. W każdym razie mam wrażenie, że te maski nigdy nic nie dają. Okej, e, tak jak mówiłam, nigdy nie robiłam tego, nigdy nie robiłam tego wcześniej, więc e, myślę, że to gdzieś tak w połowie, w połowie głowy sobie położę. Podepnę, podepnę takimi krokodylkami, żeby mi się to wszystko trzymało w miarę. Jezu. Uuu, dobra. No i cóż, zacznę zawijać, tak? Tak jak dobieraniec. No nie wiem. Uuu, cały jest w tych moich włosach ten wałek. No dobra, i le- lecimy, słuchajcie. Lecimy po kolei.
Okej. Pomalutku. Dobra. <laughs> Okej, nie jest źle, nie jest źle. Nie sądziłam, znaczy się trochę się obawiałam, czy moje włosy nie są za krótkie, ale widać, że, że tutaj jakby nie ma za bardzo znaczenia. Dlatego, że one się dobrze, dobrze tutaj ładnie dowijają, że tak powiem, na wałek. Ale mam strasznie te włosy spuszone. Dzisiaj jest taki dzień, słuchajcie, że u mnie za oknem jest, pada, jest bardzo wilgotność duża, więc pewnie też mm, dlatego one są takie spuszone. Kurczę, zaraz. Dobra, następna. Następny kawałek. Okej. Dobra. Jeszcze na dwa razy weźmiemy. Hmm, jeszcze tutaj dwa razy zrobię. No i końcóweczka. Okej. Dobra, co będzie się teraz działo, to nie wiem. Tak, zrobimy. Nie wiem, zegnę ten wałek. Zegnę ten wałek i nałożę gumkę. Ok, gumka ma inny kolor, więc to może nie będzie wyglądać dobrze. <laughs> Ok, jedną stronę mam zrobioną. Yy, myślałam, że to będzie bardziej skomplikowane, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy nie zrobiłam tego za daleko. Może trzeba było bardziej tu przy, przy twarzy to zrobić. Nie wiem. Hmm. Okej, no ale dobra. Pierwszy test. Zobaczymy. Jak nie wyjdzie, to zrobimy jeszcze raz troszkę bliżej twarzy. No i druga strona będzie pewnie gorsza, bo to lewa strona. E, ok, muszę pomyśleć, jak to zrobić w ten, w ten sposób. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja jestem praworęczna, więc wszystko na drugiej stronie wychodzi mi zawsze gorzej. Nawet jeśli chodzi o malowanie paznokci, słuchajcie, dlatego też nie robię sobie sama hybryd.
Bo po prostu irytuje mnie robienie drugiej ręki i zawsze ta druga ręka wychodzi gorzej. Ale tutaj się postaram. Postaram się, żeby było dobrze. Słuchajcie, postaram się. Patrzę, żeby było mniej więcej też na tym, na tym samym poziomie odchylenia od twarzy, żeby nie było, wiecie, że jedne, jedne loki będę miała bliżej, a drugie, drugie dalej. Okej, tutaj za uchem szłam. Dobra. Okej. Okay. Nie jest to skomplikowane, naprawdę. Myślałam, że będzie, że będzie gorzej, natomiast naprawdę nie jest to skomplikowane i dosyć szybko się to robi, bo też myślałam sobie, jakby nigdy, więc nigdy wcześniej nie robiąc tego, myślałam sobie, że może to będzie e, długo trwało i w ogóle, ale spoko. Jeśli chodzi o, o czas, to jest to ok. Dobra, ok. Dobra, drugą, drugą gumkę mam czarną, więc zakładam czarną. No i zobaczcie, tu trochę to inaczej wygląda. No bo lewa strona, no dobra. E, teraz słuchajcie, czekajcie, pokażę Wam, która jest godzina. dziewiąta dwadzieścia osiem, widać, widać, dziewiąta dwadzieścia osiem. Ja sobie pochodzę powiedzmy do dwunastej, do dwunastej. Nie dłużej niż do dwunastej. O, jeszcze słuchajcie, tutaj zostało kawałek. O kurde. Dobra, odwijam, odwijam, odwijam. Odwijam i dowinę jeszcze ten kawałek. O, tu, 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 tu. Jeszcze raz to zrobię. Robię jeszcze raz, słuchajcie. Pozostał mi, został mi kawałek. Zrobimy to raz jeszcze. Fail, fail, fail u Wilczewskiej na kanale. No niestety czasami się tak zdarza, że nie wszystko, co robisz, robisz od razu świetnie, więc yy, trzeba by było też zwrócić uwagę, słuchajcie, nawijając te mm, pasma, żeby one mniej więcej były tej samej grubości po jednej i drugiej stronie. E, szczerze mówiąc, nie zwróciłam na to uwagi, e, jakby hmm, nie zapamiętałam, jak grube pasma dałam z tamtej strony, więc mam nadzieję, że tutaj mniej więcej będzie to samo.
No dobra, zobaczymy. Wszystkie włosy ściągnąć, żeby znowu nie było, że czegoś, że czegoś nie wzięłam. Bo już trzeci raz mi się nie chce tego robić. Okej, ale tutaj już chwyciłam trochę, trochę, chwyciłam trochę mocniej, żeby one mocniej przylegały do głowy, tak jak... O nie, tutaj za grubo wzięłam. Tak jak z tej drugiej strony. Dobra. Bo wtedy były za bardzo, za bardzo mi odstawały od głowy, nie? Nic nie zostało, nic nie zostało. Okej. Dobra. Dowijamy, dowijamy, dowijamy. I chyba teraz lepiej, jak poprawiłam. Słuchajcie, będzie. Będzie lepiej. Auć. Okej. Dobra. <laughs> Wyglądam kretyńsko. No dobra, to jeszcze raz odpalamy czas. E, dziewiąta trzydzieści jeden. Muszę naładować komórkę, bo ma już baterii mało. dziewiąta trzydzieści jeden. Myślę, że gdzieś tak koło dwunastej, dwie i pół godziny to będzie aż nadto. Także koło dwunastej się zgłoszę do Was. Odwiniemy, zobaczymy i podsumujemy w ogóle, czy warto taki wałeczek, czy nie warto. Ale powiem Wam, że już jak widziałam, jak odwijałam włosy, że te włosy były bardzo, bardzo śliskie i że od razu chyba tak troszkę same się prostowały, więc miałam wrażenie, że no, zobaczymy. Nie, be-, nie będę przesądzać, zobaczymy, jak odwiniemy. <laughs> Żeby nie było za szybko, żeby mój wy-, werdykt, wyrok nie był y, wydany za szybko. Także dobra, ja teraz znikam, widzimy się, widzimy się gdzieś za dwie i pół godzinki, dziewiąta trzydzieści dwa. Na razie. Hello. Pojawiam się trochę później, bo jest trzynasta, trzynasta trzydzieści, czyli półtorej godziny później niż sobie e, zaplanowałam. Natomiast e, wpadłam jeszcze na pomysł, że zrobię ten oto makijaż na Instagrama i też loki i tak dalej, więc zaraz jeszcze jak tutaj dogram odcinek, to jeszcze dogram odcinek na Instagram. E, słuchajcie, no dobra, to, to, to chwila prawdy, tak? Będziemy się, e, będziemy zdejmować te wałki. Uwaga. Uuu, uwaga, uwaga. Desmina, nie chodź tutaj, bo tuptasz i słychać twoje tuptanie. Okej, uwaga. Dobra. Dobra. No. No. Czekajcie, czekajcie, z drugiej strony jeszcze. Z drugiej strony jeszcze.
O, od, odepniemy. Ok. Zrzucę go na podłogę, później pod, podniosę. Zobaczcie, jakie loki. Ej, no wow jest chyba, co? Ej, no jest wow. Poczekajcie, jeszcze mam serum mm, do włosów, co prawda wysokoporowatych, ja mam nisko, yy, średnioporowate, yy, Trust My Sisters, ale wezmę odrobinę tego. Ok. Kilka kropli dosłownie. Sobie przeczeszę tak te włosy, żeby były takie bardziej błyszczące. Myślałam, że to będzie gorzej wyglądać, szczerze mówiąc, ale jest jakaś opcja. Co prawda, ja to tak jeszcze teraz, słuchajcie, jak teraz do Was mówię, to tak szybko sobie myślę w głowie, że ja raczej... O, czekajcie, tutaj jeszcze coś mi wyszło, że ja raczej się nie czeszę z przedziałkiem na środku, tylko raczej go biorę mm, z boku, więc spróbuję sobie, słuchajcie, spróbuję sobie zrobić tak, jak to zwykle robię, czyli przeczeszę sobie palcami te włosy na bok. Okej, powiem tak, rzadko kiedy brakuje mi słów, yy, natomiast w tej chwili jest taki moment. Dlatego, że ja jestem zaskoczona. Ja się spodziewałam naprawdę, że to będzie fail i że stwierdzę, że okej, po co mi ten wałek, skoro moje włosy i tak się kręcą. Ale powiem Wam, że kurde, dał radę ten wałek i ta fryzura jest całkiem fajna. Ja ją sobie ponoszę, zobaczę, jak długo te włosy będą tak ładnie wyglądały i może po prostu zobaczycie mnie już teraz w, w, w takim wydaniu przez jakiś czas, bo mi się bardzo spodobało to, co uzyskałam, taką fryzurę, jaką uzyskałam za pomocą tego wałka. Piszcie mi w komentarzach, czy też Wam się podoba, a może wolicie mnie w takich gniotkach, znaczy z tak, takimi włosami, które sama sobie robię, czyli e, wiecie, w takiej bardziej naturalnej wersji, czyli ugniatanych moich loczkach, to mi napiszcie. Ale wiecie co, kobieta jest zmienną, więc czasami ja się lubię w prostych włosach, czasami w kręconych, czasami właśnie w takich falach. E, tutaj ta fryzura mi po prostu się spodobała, naprawdę się sobie podobam. Fryzura ma objętość, są, są fale, są loki, um, włos jest wygładzony, czyli nie puszy się, nie puszy się, nie sterczy. Co prawda dałam kilka kropli tego serum Trust My Sister, natomiast yy, no jest dobrze, jest dobrze.
Sam też jedwab powoduje to, że włos się wygładza. Nie wiem, czy wiecie o tym, czy nie. Dlatego właśnie ważne, żeby te wałki, jeżeli będziecie chciały używać, to były z jedwabiu, bo jedwab nam wygładza włosy, nawilża włosy. To samo jest z twarzą, słuchajcie, ze skórą na twarzy, więc dobrze spać na jedwabiu. Ja sama mam, sama mam poszewki na poduszki właśnie jedwabne i śpię na jedwabiu, przynajmniej buzia moja śpi na jedwabiu. I generalnie powiem Wam, że zastanawiam się coraz bardziej nad tym, czy sobie nie kupić takiej całej pościeli jedwabnej, bo naprawdę rewelacyjny jest jedwab do, dla skóry. No i widać, że dla włosów też. No wow, piszcie mi dziewczyny yy, i piszcie mi chłopaki, jeżeli jesteście, piszcie mi wszyscy, jak się Wam podobał w takim wydaniu. E, napiszcie też, czy byście chciały, czy byście chcieli filmik z moją mamą. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że moja mama w dwa tysiące dwudziestym roku przeszła horror, a my razem z nią miała dwa przeszczepy wątroby. W tej chwili czuje się rewelacyjnie, czuje się zdrowa, czuje się dobrze, e, jest cały czas uśmiechnięta, zadowolona z życia i bardzo bym chciała, żebym, żeby nagrała, zgodziła się nagrać filmik ze mną tutaj na YouTubie. Ja mam pomysł na kilka e, tematów razem z nią. Piszcie mi w komentarzach, czy chcecie, bo jeżeli chcecie, to ja pokażę jej te, jej te komentarze i to będzie też, ups, i to będzie też argument do tego, żeby ona się zgodziła. <laughs> Na film na I G T V się zgodziła, ja właśnie jestem w trakcie montażu, być może, że jak już oglądacie ten filmik, to już na moim I G T V też śmiga filmik z moją mamcią, także zapraszam do siebie na Instagrama, konto makeup after forty. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapominajcie o środowych live'ach o dwudziestej. E, właściwie to mm, chcę je zrobić, ten live, te live'y chcę zrobić troszkę wcześniej, bo dziewczyny mnie prosiły, żebym mogła przełożyć godzinę na dziewiętnastą. E, zadam Wam takie pytanie tutaj na YouTubie, na Instagramie również i zobaczymy. Także śledźcie mnie. E, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.